Okej, trenerze, no to najpierw zacznijmy może od tego, że no, przypuszczam, że będziecie chcieli gdzieś jednak tę lukę po Maćku, rozumiem, zakryć. Czy już kogoś macie upatrzonego, czy tak naprawdę też dla was to, był trochę, to było trochę takie zaskoczenie, że Maciek zmienił barwy klubowe i, i, i też teraz dopiero tak naprawdę zaczęliście się rozglądać na rynku?
To znaczy decyzja była bardzo dynamiczna i szybka. Na pewno konsultował ją z nami. Oczywiście mieliśmy wybór i, i nie zostaliśmy przymuszeni. Ale gdzieś w tych decyzjach e, zawsze trzeba troszeczkę być człowiekiem i, i, i pomóc się tym zawodnikom rozwijać, no bo po to to robimy, taki jest nasz cel. Dzisiaj jesteśmy tu, jutro tam i, i trzeba sobie pomagać. Maciej dostał okazję e, i, i daliśmy zielone światło. Trzymam za niego kciuki, mam nadzieję, że, że z niej skorzysta. Jeśli chodzi o zawodników i, i miejsca, na pewno e, rozglądamy się i, i, i jest kilka cieka- ciekawych opcji, z tym, że no nie chciałbym tu podawać nazwisk, bo to jest nic pewnego. E, na pewno, na pewno e, szukamy, z tym, że jeżeli nawet nie doszłoby do transferu, no ja jestem święcie przekonany, że tutaj z zawodnikami, którzy, którzy są, spokojnie sobie poradzimy. Kalkulując i patrząc w tabelę, myślę, że zbierając trzydzieści oczek w przeciągu tych dwóch całych rund, spokojnie, spokojnie nasz cel zostanie osiągnięty. Mamy obecnie dwadzieścia jeden, to są tak naprawdę trzy spotkania, trzy mecze, a nasi młodzi przyjmujący, mimo że mieli mało szans na, na pokazanie się w meczach, ja widzę, co prezentują na treningu i myślę, że spokojnie, spokojnie sobie poradzą, jeśli dostaną taką szansę. Z tym, że tak jak mówię, nie skreślam alternatywy dołączenia kogoś, kogoś jeszcze z zewnątrz.
Mhm, a to też tak sobie myślę, że chyba tak przyjmujący to jest chyba w siatkówce w zasadzie najważniejsza, najistotniejsza pozycja, bo od tego przyjęcia gdzieś wszystko się zaczyna i, i też myślę, że to jest chyba dla was mimo wszystko okej, wiadomo, fajnie z waszej strony, że gdzieś nie blokowaliście tego, tej, te, tego transferu Maćkowi, daliście mu możliwość rozwijania się, tym bardziej, że on też, jak rozmawialiśmy, mówił o tym, że no długo gra w tej pierwszej lidze i czekał też tak naprawdę na taką, można być może nawet ofertę, ofertę życia, natomiast rozumiem, że też dla was to jest jednak no bolesna, bolesna strata.
Bolesna oczywiście, ponieważ grał w pierwszym składzie, był doświadczonym zawodnikiem, bardzo ambitnym, pracowitym i, i, i na pewno odczujemy je, jego nieobecność. Z tym, że tak jak uważam, że żaden zawodnik nie jest niezastąpiony na świecie i, i trzeba się uzupełniać. Dzięki temu ktoś inny dostanie szansę i, i tworzy się kolejna okazja. I wcale nie, nie, jakby nie zakładam z góry, że brak Macieja może teraz spowodować, że będziemy grali o dwa czy trzy poziomy niżej, chociaż podkreślę jeszcze raz, na pewno szkoda, że odszedł.